Dzisiaj będzie vlog z wyjazdu i dzisiaj jadę na Mazury na tydzień. Jest dopiero 5:54, jak patrzyłam ostatnio, bo nie mogę teraz sprawdzić. Więc jeszcze muszę się przebrać, bo jestem w piżamie. A i później jemy śniadanie jakoś o 9:00 ileś mamy pociąg. Więc widzimy się w pociągu.
A wszyscy mówią, że Szczecin jest nad morze, a nie ma morza.
Nawet nie wiem, która.
Nie ma, nad zalewem leży.
Nie ma, no właśnie.
To jest mój brat.
Tak, a właśnie.
Adi, chodź, pokaż się.
Jest jezioro Dąbie i potem jest zalew dopiero.
I sobie jedziemy, będziemy jechać 3 godziny pociągiem.
I dopiero potem na zalew.
Zresztą każde swoje chwali, nie?
Później będziemy jechać takim...
A my na Mazury jedziemy. A my jedziemy do Mikołajek.
Pierwsze jedziemy do Olsztyna.
Super, nigdy nie byłam
W ogóle przesiadek,
Aha.
właśnie. Moje
przesiadki.
Pierwsze
A patrz,
dzieci nie były w Gdańsku.
jedziemy do Olsztyna 3 godziny.
patrz, patrz, patrz mordę. Patrz, on ma wentylację tu,
Znalazł sobie.
Później czekamy godzinę
widzę nosek.
A my jesteśmy koło Sławna u koleżanki tam pod Ustką na wakacje, tak od 12 lat przyjeżdżamy na wieś i zawsze tydzień spędzamy.
na taki autokar, ala autokar, no chyba autokar. I też będziemy jechać 3 godziny i później czekamy na taksówkę i będziemy jechać jakieś 40 minut, więc tak, widzimy się jakoś, jak będę w autokarze.
No i wymyśliliśmy, że pojedziemy z dzieciakami do Gdańska, bo moje dzieci nie były jeszcze w Trójmieście, nie?
Daj tą smycz, bo już odkryć nawet.
Ucieszyli się, no to mówimy jedziemy, a że droga
Jedziemy.
No nie wiem, ma takie... No, bo widzę po tym zamku, no.
To Wisła. Nie, to jest noga. Co to jest?
Jaka?
Noga.
Ogólnie jedziemy jeszcze drugim pociągiem. Tak jakoś wyszło. I później idziemy na ten autobus. Będziemy jechać 3 godziny. Później jeszcze na taksówkę. No i później będziemy na miejscu, więc tak. Widzimy się, jak będę jechać w tym autobusie. Dobrze. I będziemy jechać około 2 godziny
Do Giżycka.
do Giżycka. Mam teraz tabletkę, bo mam chorobę lokomocyjną. A później idziemy na taksówkę.
Giżycka.
Widoczki z okna. To jest mama, a tam babcia.
Hello.
Babcia, pokaż się do kamery.
A kuku.
I tam oni. I psiaczek.
A i piesek.
Piesek.
I paczek.
No i to jedziemy.
Pewnie zabrałeś tak.
Sobie. A tu pieseł patrzy przez okienko.
Kościółek.
Pieseł patrzy.
Pójdziemy do kościółka też.
Tutaj?
Nie, tu nie.
Taki szmat drogi.
O, wiatrak tam jest.
Na głowę upadłaś.
Ja to będzie fajne.
A tu Maryjka.
Widzimy się, jak będę w taksówce.
No.
Nie wiem, czy nagram, bo się boję,
Pamiętasz Maryjkę?
No.
ale może.
Ojej. Moja Maria? Moja Maria?
Tak.
No. Nie ma tego.
Miejscu i zrobię wam room tour. Tu jest taki salon, telewizor, salon, kuchnia.
Tutaj nie wiem. Tutaj jest łazienka. To jest niby piecyk gazowy, ja tam nie spałem. Tam mamy balkon, czy tam coś. Tutaj będę spała z siostrą. Tutaj jest taki pokój. Miałam tu spać, ale niby tutaj nie można. Więc sad. Tutaj jest pokój mamy. I tak. Wypakowałam i tak wygląda nasz pokój. Ta siostra śpi, ja tutaj śpię. No i tutaj mamy tak, to jest taki jakiś kocyk. I tutaj rzeczy. To są mojej siostry rzeczy. I tutaj jeszcze taką mamy szafę na kurtki. Jakieś buty. Tutaj mamy jakiś grzejnik. I tam ja witam. No i tak, pokażę wam teraz taras. No to tu jest taras, taka huśtaweczka. To tak. I tam w ogóle tam jest jeszcze trampolina i basen, z którego pójdziemy. Różne hamaki. No, fajnie jest. Więc widzimy się za chwilę dla was. Dla mnie nie wiem, za parę godzin. Tak. Ajo. Na chwilę. Zapraszam na trampolinę, bo to jest takie, to jest w ogóle takie huśtawki różne tam. Tam jest basen też dalej. No Emila, nagrasz? Nagrasz mnie? Nagraj mnie.
3, 4.
Chyba.
Dobra.
Czekaj, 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 bo mnie widać. Ała. Ała, ała. Habibi.
Nie, ja chcę normalnie.
Idziemy na trampolinę.
Nagrywa teraz?
Tak, nagrywa się?
Nie widzę, że nagrywało.
Ale się nagrywa.
Ja coś chyba wyłączyłam.
Ała, ała.
Aha, jest, świeci kółeczko, no. Trampolina. Adi jest. W domku? Gdzie się włamujesz tam do domku?
Nie włamuj się do domku. I pies biega.
To mój dom.
Ała.
I biega pies.
To mój dom.
Dobra, daj.
Pies zadowolony. Pies biega, zobacz.
Jestem zadowolony.
Biega piesioł.
Chilluję na hamaku. Ze mną tu towarzyszy Sophie. Jest trochę zimno. Jest 18 ileś ogólnie. Mama z babcią poszli do sklepu. Ja zostałam z dzieciakami, oni gdzieś tam się bawią na huśtawkach. No i tak, ja sobie chilluję koło naszego domku. Tu mamy domek. O, o, o. O. I sobie chillujemy. Co by tu jeszcze powiedzieć? Nie wiem. Bajki.
Wow, jaka wielka stalowa belka!
Bo jest już zimno na dworze, więc no.
Największa, jaką kiedykolwiek niosłem! Psiastycznie, Charger! <laughs> Czas na cement! Dawaj, Mix!
Do kolacji.
Matce widelec dałeś? Tu jest, Asia, twoje. Tu, tu. Z surówką. Mam se ketchup. Nie wiem, masz widelec?
No.
Nie.
No to masz, bo oni wyciągali, a później picie, nie?
Ja nie nagrywam obiadu.
Jest w piżamę, więc widzimy się za chwilę. Już jestem przebrana w piżamę. No i zaraz idziemy spać. To jest moja siostra. Więc tak, zaraz idziemy spać. Tak. Idę spać, więc się żegnamy do jutra. No i tak. Dobranoc, misie moje. Pa, pa.
Jest o pierwsza cztery.
Jest godzina 6:54. Fajnie się spało, bo fajne są te łóżka, bardzo wygodne, polecam. Naprawdę. Tak. Nie wiem, co dzisiaj będę robić. Teraz przebierać ubrania. No i widzimy się później, jak się przebiorę. Nie ubieram się w to dzisiaj.
Idziemy w piżamach.
Na dziś, no. Tu macie mnie całą. No i tak, idziemy zaraz do łazienki uczesać włosy i zrobić takie. I posmarować się kremem, no i to. Więc no bo ja muszę się uczesać, bo <laughs> moje włosy nie włosują. Ale pierwsze może pościelmy łóżka, bo wyglądają na razie trochę dziwnie. Więc pościelmy je. W miarę jest git. To jest jakby bluza, więc no. No i tak, idziemy teraz do łazienki. Włosy uczesać.
Prawdziwy materac. To są dwie różne herbaty.
Włosy uczesane teraz.
Jedna stolica,
Smarujemy się takim kremem twarz. Jest kakaowy ogólnie. I tak ładnie pachnie. Za dużo go nie, ale...
Jedna jest zielona herbata, a jedna jest owocowa, druga jest pół na pół.
Dobra.
Co? Tu macie owocową, a tu macie zieloną.
Nie, nie na usta. Dobra, nieważne.
Tu jest zielona, a tu jest owocowa. Tu jest zielona herbata. To ja chyba robię tej owocowej, bo jej nie chcę mi smakować.
Ja lubię owocowo. A nie, ja lubię owocowo.
Jest tylko owocowa, nie jest tylko zielona.
Zaraz idziemy sobie na taras. Więc tak idziemy na taras teraz.
Ja kupię ci herbatę.
Na taras.
Ten już się ubrali.
Piżamce na taras, no chodź.
A ty też na to
A ja już nie jestem w piżamie.
Mila, to jest mi z huśtawki.
Zdjęcie.
Ale cicho. Jezu, babcia roztargana jest.
Jest na tarasie. Idziemy sobie zaraz na tą huśtaweczkę.
Ja wczoraj do wujków dzwoniłem.
Bo na to. O, to jest super. To jest superancka.
I co mówiłaś?
Oju.
Ja też chcę.
Nie, ja chcę sama.
Zrobiłam mi światła, 2 lata.
Ale sama, wypad. Wypad mi Emila stąd. Sama.
Piżama party.
Buju. Buju. Idziemy sobie na hamak. Tu jest taka huśtaweczka. Fafik tam już bryka.
Sami
Idziemy na hamak. Czekajcie, bo to trzeba odplątać. Trochę, bo to na złą stronę. Idziemy sobie. Leżakujemy. Ja piję herbatkę.
Piesek idzie szalek.
Ja i piję się przyszedł.
Piesio.
A, oblałam się.
Piesio.
Już się umyłeś.
No i tu masz.
Siesta poranna? Ej, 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 na psa.
Czekaj, uważaj, bo pies to.
O, słońce ci świeci w oczy. Czekaj, może z tej strony podejdę się nagrywać, bo sobie słońce świeci.
Bo wiesz, to jest dobre tutaj, jak wszystkie rodziny z dziećmi. To tak, to nikomu nie przeszkadza, ale tak jak my tylko z dziećmi, to wiesz, tam też
Jo. O, a Emila tam na hamaku. Hej. Emila na hamaku.
No.
A Adi na leżaku.
Dzisiaj grilla robimy, mamy za dużo rzeczy.
Ogólnie pokażę wam basen. Tu jest basen i może dzisiaj będziemy tu sobie kąpać się. A więc no. Nalewa się cały czas woda. Ale tam są bujaki takie tam. Idziemy na trampolinę! Już moja siostra w planning. Dosłownie. Dobra, dobra. Włazimy. Skaczemy!
Chodź, chodź. Chodź drabinką.
Pawik nie może.
Może drabinką może iść. Chodź drabinką, chcesz?
Oła! Ej, to jest takie dziwne lądowanie. Idziemy sobie odpocząć na leżaku. Bierzemy kapcie. Idziemy na leżak. Tam mamy. Witam. Nie wiem, co tu. Odpocząć jeszcze. Chwilę. Fajnie tak sobie leżysz na tym leżaku. Ogólnie to nagram wam jeszcze jeden dzień vloga. To będzie ten dzisiejszy dzień. Bo chciałam tylko wczoraj nagrać vloga. A tak jak się budzę, to miałam kończyć filmik. Ale no, nie wiem, tak mi się spodobało, że mi się chce dzisiaj dla was też vloga zrobić. Więc to będzie 2 dni vloga ze mną spędzicie. No, dzisiaj chyba będzie interesujący bardziej dzień niż te podróże. Więc tak. Teraz sobie leżymy. Nie wiem. Zaraz będzie pewnie śniadanie. Więc czekamy na śniadanko.
Gotowane śniadanko.
Piżamka jeszcze. Jeszcze nie, bez piżamki.
Zaraz będziemy jeść. Jemy śniadanko.
Cześć.
Płatki i ten. Bułka z dżemem truskawkowym.
Obiadek w nowym domku.
Przyszłam z tamtego pokoju.
Gorąca może.
No, widziałam, stawiłam to.
Aha.
Obiadek też wczoraj.
Widzimy się po śniadanku. Bawciem na spacerek.
I?
Kto się cieszy, że idzie na spacerek? Ale ty mnie nie licz, bo ja mam krem na twarzy.
Ja. Patrzę.
Dobra, idziemy. Idziemy z Sławciem.
One. Zęby umyj.
Jak się piesek cieszy.
Podmyśl nie. To jest w łazience nie.
Kto idzie na spacerek? Kto idzie na spacerek? Ty, Wawciuś? Poczekaj. Dobra, mama, idziemy. Idziemy z pieskiem.
W jakimś domku.
Chodź, Wawciuś, idziemy.
Idziemy na plac kościelny dzisiaj.
Tak.
Mapę bierzemy tą. Pójdziemy na plac kościelny.
Wafiś, pokaż się. Idziemy z Wawciem.
Gdzie zostajesz? Nie idziesz z nami.
Koleżanka czy kolega przyszedł?
Dziewczynka.
No to nie.
To jest ona.
Koleżanka. Psik.
Powiedz już się ten. No pójdziemy sobie na ten. Ja nie będę tu siedziała w domku cały dzień.
No.
Babka by tylko siedziała. Ona jest leniwa.
Dobra, wiem.
Ja nie lubię ludzi leniwych, Jezus.
Ogólnie, kochani, to zaraz idziemy na Mikołajki, na rynek.
Mnie też boli kolano, coś mi strzeliło, ale wyluzuję tam.
Tam pozwiedzać różne tam rzeczy.
Teraz nie idziemy zwiedzać, idziemy porę.
Gdzie my tam będziemy szli?
Nie wiem, idziemy się przejść tutaj, zobaczymy. Chodź, tam pójdziemy na co tam jest.
No.
Jasno. Się przejdziemy, zobaczymy, co tam jest, tam za domki zobaczymy. Tak sobie zrobimy spacer w okolicy.
Teraz z Sławciem idziemy. Później idziemy na Mikołajki, na jakiś rynek.
Adi mi telefon wyładuje. Kościół zobaczymy.
Kościół zobaczymy, takie tam.
Kościoły. Kościoły to my pójdziemy sami, bo babcia nie może. Może będziemy na zmianę chodzić.
Bo pies nie może.
No to będziemy się wymieniać.
No.
Teraz ja wejdę z wami, potem babka przypilnuje psa, ja przypilnuję psa, babka pójdzie do kościoła sobie zobaczyć.
Dobra. Więc tak.
Ja wiem, że kościół ewangelicko-augustynski.
Kochani, my zaraz idziemy sobie pozwiedzać rynek i w ogóle tam wszystkie tam różne tam wieże,
To sobie zrobimy. Potem sobie pójdziemy tą ulicą kasztanową,
Ile to będzie godzin trwało?
kościoły. No i tak.
żeglarską pójdziemy. Idziemy żeglarską.
A teraz się huśtam na tym, bo zaraz idziemy.
Na żeglarskiej mamy 5, to jest na 5. Rejsy po Mazurskich jeziorach, zobaczymy, ile kosztują. Ja tylko zobaczymy.
O, może pójdziemy na jakiś rejs po Mazurskich jeziorach.
Budki, a tu moje możesz mi dać?
Zobaczymy, ile kosztują te rzeki.
Się boję, bo to cały czas mnie wali.
Na żeglarskiej te rejsy.
Babcia co
Potem kasztanową.
Dobra, teraz przestałam.
I tu mamy szóstkę. Co to szóstka?
Widzimy się, jak będę szła.
Wioska żeglarska.
Zaraz idziemy, słońce zaraz świeci. Ja się przebrałam w takie spodenki, bo trochę zimno.
Kościoły to będziemy zwiedzać, to do kościoła będziemy chodzić pojedynczo albo dwie, nie?
Nie.
Jakby teraz jest cieplutko w słoneczku, ale jak jest taki wiatr mocny, to jest zimno.
Zawsze się będzie na
Słońce na mnie świeci, więc naprawdę nie widzę nic.
Jak ja masz? A worki jakby dla psa na kupę.
Więc zaraz idziemy.
Dwa psy.
Co?
Tam gdzieś, tam jest kościół.
Nie by się do kościoła wejść? Nie no, wejdzie psa do...
Muzeum Rekonstrukcji. Ale
No właśnie do
No.
to pies też wejdzie.
muzeum. Do kościoła pies, no co ty?
Idziemy do kościoła.
No jak nie, to nie ma mszy.
Piesek już ciągnął.
Pies do kościoła ci ludzie wywalą.
On jest zwiedzający,
Piesek ciągnął.
Gdzie pies do kościoła?
przyjezdny. To jest pies przyjezdny.
Dobra, już pies przyjezdny.
Weź zamknij.
Psem do kościoła ci zaraz wywalą.
O, kościół.
Panie nie wywalam, pies przyjezdny.
Czekaj, trzymaj na chwilę.
Wody mu może dadzą.
Rzuć nim. Ja chcę zrobić zdjęcie.
No to zrób. Ja to też zrobię. Zdjęcie, a ja.
No i jesteśmy na miejscu. To jest jakieś chyba muzeum, właśnie tam pisze. No i teraz będziemy zwiedzać.
Tylko.
Tylko bo tutaj. Hops.
Idźcie tam.
Jest jakieś jeziorko. Tam pływałem statkami.
Wejdź do babci? Wejdź do babci?
Kościoła chodzić.
Chodź, kochanie, chodź na chwilkę. Emika nie, na chwilkę, proszę.
Gdzie jestem w skarpetach.
No to przyszliśmy, pójdziemy sobie modlitwie, to pozwiedzać.
O, kwiatki. <laughs> Ej, zobacz, jaki renifer.
Robimy modlitwę, fajnie, chwilkę dzieci.
Mama, renifer.
Ale fajny.
O, fajny, fajny. Babciuś.
Tam do kościoła ja mam wejść i zaraz wywalą z tym psem.
Tam jeziorko.
Bo nie nasikał w kościele.
Z daleka.
A nie sikaj w kościele, bo mnie wywalą. Ja go tu nie przywiążę, bo będzie wył.
A co jest msza, czy nie ma?
Nie ma chyba. Ale nie wiem, czy ludzie są w kościele.
To dobrze, że nie ma.
Mnie wywalą sobą. O, bocian jest.
Tutaj są jakieś dekoracje. O, widzisz, bocian twój na szczęście.
Bocian. Weź do kościoła z psem.
Dobra.
Dobra, na chwilę wejdę. Weź z psem mam wejść. Co ja mam z zrobić?
My teraz gdzieś indziej, tam jest jeziorko.
No mamy jezioro.
To poszukaj ulicy Żeglarskiej.
Idziemy. Gdzie idziemy?
No mamy jezioro.
Żeglarskiej.
Regionalskie.
Tak, szukamy ulicy Żeglarskiej.
No to mamy jezioro.
A co tam będzie?
Tam właśnie te statki pływają.
O.
Nie musimy daleko, tylko sobie tego zobaczyć.
Idziemy sobie do muzeum jednak jeszcze, tutaj koło tego kościoła.
To co, chcecie sobie obejrzeć?
No, możemy iść obejrzeć.
No to chodź.
Tak nie idziemy do muzeum. No bo on 10 zł za osobę. <laughs> Moja mama i babcia usłyszały 3 zł za osobę. No i tak wyszło. Chcieliśmy iść, ale no za drogo trochę. Hawik, nie uciekaj! Jezu.
Ja chcę go trzymać.
No to go trzymaj. Teraz idziemy gdzie indziej.
Ludzie chodzą na statek, wolą iść.
Tak. Teraz idziemy na ulicę Żeglarską. Nie wiem, co tam jest, ale no. Idziemy tam.
Nie, ja na takie...
W tej ulicy.
O, to jest ta ulica Żeglarska.
Tutaj pływają na statki w ogóle. Jest jakiś most.
No tu są ptaki. Chodź, tu nie ma ludzi.
Tutaj pływają statki.
Tu jest ulica Żeglarska. O, tu są te statki. Tu zrobimy zdjęcie przy statku.
Może później pójdziemy na te statki jutro.
Patrzcie, że płyną jakieś fajne łódkami.
Jakoś takimi statkami będziemy płynąć jak ludzie. Tak.
Ulica Żeglarska.
Więc tak.
To kurwa, to w tym jeziorze. Tak. Tu to jest to Mikołaja. Mikołajka, tutaj gdzieś się utopiło.
Wróciłam i przebrałam się w strój kąpielowy. No bo zaraz idziemy do basenu tam. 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 Nie wiem, czy widać. Kąpać! Niby jest zimna woda, ale dzisiaj było tak gorąco po tej całej wyprawie, więc no. No więc widzimy się, jak będę już w basenie. Też się boję. Więc tak. Dmuchałam sobie sama takie coś. Taką deskę.
Ja chyba nie.
Czekajcie, wezmę sobie okulary jeszcze. Jeszcze okularki do nurkowania, ale wątpię, że będę nurkować. To jest bardzo zimna woda. Więc tak. Więc zaraz idziemy!
Już się nagrywa?
Pokaż tu nogi.
Ojej, jak wy tam wejdziecie, to ja zamarznę.
No nie wiem, jest bardzo...
Mnie się zimno robi na same patrzenie.
Boję się.
Czekaj, może Natalia niech wejdzie, niech zobaczy, dokąd jest. Adrian, nie wchodź pierwszy. Ja tu położę telefon, nie wiem, czy to półka, ale położę telefon.
Do kolan!
Kolan.
Zimna!
A
Zimna!
Aha, czyli dacie radę sami wejść. Mika, pokaż, jakiego masz fajnego.
ja nie wejdę na temat, teraz mi jest zimno. Ja tu nawet nie usiądę.
Zimna!
Musisz się rozgrzać.
Łamię cię.
Tak sobie potrzyj ciałko. Potrzyj sobie nóżki.
Ale nawet na chwilę nie usiądę, bo jest woda.
Potrzyjcie sobie nogi. Tak, tak delikatnie sobie potrzyjcie ciało.
Patrzcie, co wyłowiłem.
Jest cieplutko! Tak.
No tak, ciepło.
Przyzwyczaić się musicie.
Mama, ciepła jest, ciepła.
No.
No chodź.
Ja was obleję tym.
Chodź, ciepła jest, ciepła.
Ja was tą psikałą zaraz obleję.
Tak, ja wiem, że to nie działa.
Nie?
O, siądź, ale to jest...
Czy nie działa?
Moje, trzy, cztery, ale
Dupa!
Mi się założyła.
Powiedz, że nie mam psychy usiąść. To na zimnej Nie?
Pies też chce się kąpać? Pies też chce się kąpać?
Na zimnej wodzie?
Ty, bo to trochę się wydmuchało.
Sprawdź.
No.
Czekaj.
Udało się. Udało się, chociaż wytrzymałam. A przez godzinkę to ja bym nie dała rady.
Podniosę.
Czekaj, dla Fafika rzucimy.
Nie.
Dla Fafika to jest.
Dobra, wchodźcie, bo ja was nagrywam.
Ej, ja idę tutaj!
Pochodźcie sobie na razie tak.
Ale tu zimno.
Chyba Fafik też chciał się kąpać.
Ja się tu nie położę, bo to mnie zatopi.
Mogę. Mama, weź po tą piłkę, bo ona się bawiła piłeczką.
A, brzucha mi błysnęło. Dobra, leżymy ja.
Przyniosłem tą piłkę.
Ja nie mam psychy.
Fanio! Cześć, Cześć!
No. Natalka, ochładź się. A nie jest ciepło.
Czekaj, bo tu pająk lata.
Pająk!
Ale nie krzycz, nie, nie.
Weźmy go. Cześć!
Tam. Jeszcze nie
Cześć.
Ale nie krzyczymy. Fafik też chciał się kąpać.
do wody.
Pająk!
Nie, psa nie wolno.
On idzie do wody. Idzie.
Psa nie, bo wodna woda.
Zbliża się. Nie, nie. Oblej go!
Ja pływam!
O nie! On weszedł do wody!
Ale przestań krzyczeć.
Dobra, niech sobie płynie, niech sobie płynie. Zostawcie mnie.
Dobra, koniec nagrywania.
Adi!
Ej no!
O, cicho.
Ja
Dobra, zakończ.
Nie krzyczcie, bo pies czeka.
Oszalelić! Ała!
Po co już się utopił?
Fafik, cicho.
Utopiliście go!
Ale weźcie go tam!
Fafiś, Fafiś.
No nie chcę go tu mieć!
Fafiś, cicho. Cicho, cicho.
Pomagam ci!
Dobra, koniec nagrywania.
No.
Idę po Adriana, niech on przyjdzie do nas. Idę po Adriana. Idę po Adriana, zaraz mi przyjdzie.
Ej, czekajcie. Nie. Ale już zanurkowałam, kochani. Boję się wam pokazać, on się nie chce już nurkować. Ale zanurkuję specjalnie dla was.
Jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
O, zimno, kochani. A. Haha. Dobra, jeszcze raz dla was. A, dobra, nie zanurkowałam. Zaraz zanurkuję, czekajcie.
Ale włosa. Kogo to włosa?
Czekajcie chwilę.
Kogo to włosy?
A, woda mi do uszu leciała. Dobra.
Mam nadzieję, że się nagrało. Dobra. Brałam. No bo już trochę zimno, więc tak. Kwiaczek tu do mnie przyszedł. Zaraz będziemy jeść grilla. Babcia robi. Więc tak. Czekamy.
Czysty. Ten moment kaszankowy jest.
A patrzycie, że
Teraz leżę trochę na kanapie. Frytka. Tak, frytka. Jeszcze frytki dostaliśmy. A! Zostaw mnie. Ja nie jestem muchą. No kochani, ja już idę spać, więc dobranoc, widzimy się jutro rano. Wstałam, więc to będzie koniec tego odcinka. <clears throat> Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!